Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem jest Pan Tadeusz Mazur, radny Rady Miejskiej. Witam Pana serdecznie.
Witam Panią, witam Państwa.
Panie radny, tuż przed rozpoczęciem programu zapytałam Pana, czy idzie Pan na wojnę z internautami. Powiedział Pan, że nie, ale oczekuje krytyki, ale konstruktywnej krytyki.
Nie.
I czego jeszcze?
I oczywiście, że tak, przyjmuję każdą jedną krytykę, bo każdemu moja osoba się może podobać, nie podobać, mój sposób bycia, życia, wszystko przyjmuję jako osoba publiczna na swoją własną klatkę, ale sorry, przepraszam tych wszystkich, którzy czują się urażeni, ale nie pozwolę na to, aby ktokolwiek używał w stosunku do mnie nieodpowiednich słów, takich, które są, znajdują poza słownikiem języka polskiego.
Czyli wulgaryzmu, powiedzmy sobie to wprost.
Nazwijmy to wulgaryzmów. Tak, i dlatego odniosłem się do trzech tylko komentarzy. Zgłosiłem do pana prokuratora wniosek o ściganie. Pan prokurator stwierdził, że mogę z powództwa cywilnego to robić. Ja panu prokuratorowi zaznaczyłem w odpowiedzi do sądu, że jako osoba publiczna posiadam ochronę prawną i odniósł się nie do właściwego artykułu.
Mhm.
Złożyłem zażalenie do sądu, ale to nie po to nawet, żeby kogoś karać. Chcę poznać te osoby. Jak przy okazji chcę dać do zrozumienia internautom, że macie prawo do krytykowania.
No w końcu jest Pan osobą publiczną, internauci też o tym mówią.
Tak, ale, ale nie pozwolę się nazywać od głupków takich, owakich, wie pani, bo jednak to są nieodpowiednie słowa w stosunku do mnie.
W niektórych komentarzach pojawiły się takie informacje, że internauci uważają, że obraza byłaby wtedy, gdyby mówili nieprawdę. Oni twierdzą, że to, co kierowali pod pańskim adresem, jest prawdą.
No to niech mi to w, w takim razie powiedzą przed sądem.
Myśli pan, że to nieco też taka trochę szukanie igły w stogu siana? To nie jest takie proste na, namierzyć kogoś, kto napisał taki czy inny wpis.
Nie szukam, nie.
Czy warto się w ogóle przejmować tym?
No ale pani,
Czy gra jest warta świeczki?
pani redaktor, ja występuję w imieniu, myślę, tych wszystkich, w stosunku do których używa się takich słów. Ja po prostu chcę zapanować nad słownictwem. Nad słownictwem, tylko, tylko, tylko. Tylko tyle powiem tak, tak jak prokurator, tak sędzia, tak policjant, tak samo ja posiadam ochronę prawną. Zresztą pani tak samo, jakby panią szkalowano w obraźliwych słowach, ma pani prawo występować o obronę swojego własnego imienia. I nic więcej, nic więcej. Panowie internauci, przyjmuję każdą jedną, każdy jeden komentarz, który jest w stosunku do mnie. Będę starał się do każdego jednego y, komentarza, oczywiście sensownego, ustosunkować, zmienić to, co robię, jeśli da radę, ale, ale naprawdę nie obrażajcie mnie, bo nie zasługuję na to.
Pojawiło się też sporo komentarzy dotyczących tego, że więcej teraz jest jakby takiego szumu wokół pańskiej osoby. Czy nie jest to też może z niekorzyścią na pańską pracę radnego, bo powinien pan jednak skupiać się może na kwestiach dotyczących tego, żeby polepszyć życie mieszkańcom, a tak naprawdę dużo hałasu o nic robi się, czyli, czyli skupia się pan przede wszystkim na tym, na tej wojence, którą teraz mamy w Tarnowie, prawda?
Czy ja wiem, wojenka. Jeśli patrzymy na to, to wojenkę akurat nie wypowiedział Mazur, nie wypowiedzieli Tarnowianie. Wojna zaczęła się od Rozwiązania umowy koalicyjnej Platformy z Tarnowianami też bezpodstawna, bo jak wiemy, niektórzy nawet posłowie wyrażali się, że, że w tej chwili panu prezydentowi Ryszardowi nawet ręki nie podadzą, mimo tego, że o ile prawo wyraźnie mówi, pan Ryszard, prezydent miasta Tarnowa, na razie ma postawione zarzuty, nawet nie jest postawiony stan oskarżenia, nie ma wyroku sądowego.
Mhm. Panie radny, ale to już wiemy, mieszkańcy miasta też to już wiedzą. Czy nie, nie pora na to, żeby przycisz, przy, przyciszyć troszeczkę tą sprawę? To już wszyscy o tym wiemy i wrócić do tego, co było, co było przedtem.
No,
Pracować dalej na...
pani, pani redaktor, czy ja zwolniłem panią prezydent Dorotę Skrzyniarz, czy ja zwolniłem pana Bogusława Placka, czy ja wywołałem wojnę między panem Gottfriedem a, a zastępcą prezydenta Henrykiem Ścigałą, czy ja zamierzam zwolnić następne osoby, bo wiem, że takie osoby są, tylko dlatego, że pan prezydent Ryszard Ścigała je przyjął?
Mhm.
To nie ja, to nie ja.
Czyli, bo też pojawiła się taka informacja, że zamierza Pan ponownie zgłosić do wojewody fakt tego, że prezydent, pełniący obowiązki prezydenta zwalnia kolejne osoby z właśnie z, i też kwestią dotyczącą zwłaszcza przede wszystkim jego uczestnictwa, jego, jego zasiadania w Radzie Nadzorczej Tarnowie. Wojewoda jednak stwierdził, że tutaj nie ma znamion przestępstwa.
Tak.
Pan próbuje dalej jednak tę sprawę drążyć.
Raczej tak. Tarnowia posiadała dwa K R S-y. Jeden K R S jako stowarzyszenie sportowe, drugi jako przedsiębiorstwo prowadzące działalność gospodarczą. Pan Henryk Słomka-Narożański od dwa tysiące trzeciego roku do dwa tysiące jedenastego, o ile do, się nie mylę, do lutego albo marca, był członkiem Rady Nadzorczej, która podejmowała decyzje handlowe. Patrzymy na kształt statutu w tym układzie. Gdyby statut nie określał, że Rada Nadzorcza ma uprawnienia podejmowania decyzji handlowych od wysokości, tam jest określone dziesięć i sześćdziesiąt tysięcy złotych, w zależności czego to dotyczy, nie czepialibyśmy się tego.
No ale wojewoda już badał tę sprawę, stwierdził jednoznacznie swoje stanowisko.
Chwileczkę, wojewoda odniósł się do stowarzyszenia o charakterze sportowym. Wojewoda nie odniósł się do tego, że pan Henryk Słomka-Narożański był jakby członkiem instytucji o charakterze albo przedsiębiorstwa o charakterze handlowym, więc to są dwie różne sprawy.
Mhm.
Ja myślę, że pan Chrapusta, występując w imieniu pana wojewody, pominął ten aspekt.
Mhm.
To jest raz. Po drugie, zaznaczyliśmy, że w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące jedenastego pan Henryk Słomka-Narożański wy, wy, wypełnił niewłaściwe oświadczenie majątkowe, mówiące właśnie o udziale w Radzie Nadzorczej Tarnowi.
Mhm.
W punkcie siódmym, o ile się nie mylę, jest to taki wpis, który mówi, czy zasiadasz w radach nadzorczych. Tam nie jest powiedziane jakich.
Mhm.
Tam to powinno być pisane, jest napisane nie dotyczy.
Mhm.
Pan Słomka się tłumaczy tym, że jeśli nie, nie osiągał dochodów z tego, to nie musiał pisać. Ale tam jest druga rubryka, która mówi, osiągnąłem dochody. Więc powinno być napisane, zasiadam w Radzie Nadzorczej takiej i takiej, nie osiągam dochodów. I będzie wszystko w porządku. W układzie, gdy pan prezydent, który kontroluje mm, oświadczenia majątkowe, gdyby posiadł wiedzę, że pan Henryk Słomka-Narożański jest członkiem Rady Nadzorczej, podejrzewam, że zażądałby od niego usunięcia.
Czy uważa pan, że, że, że prezydent Ścigała nie ma o tym zielonego pojęcia? Żeby...
Nie miał zielonego pojęcia o tym.
No to był jego przecież bliski współpracownik. Jesteśmy w Tarnowie.
No i co z tego? No, przecież pan Henryk Słomka-Narożański powinien to panu prezydentowi powiedzieć, a takiej informacji, o ile wiem, pan prezydent nie posiadał.
To... Czego pan oczekuje w takim razie? Że wojewoda jeszcze raz skontroluje te, do, te dokumenty i...
Powtórzę jeszcze raz, odniesie się na przykład do kwestii zatrudnienia małżonki pana Henryka Słomki-Narożańskiego jako dyrektora Kancelarii Rady Miejskiej i może nie byłoby to coś dziwnego, bo to okazuje się, że stworzono taki stopień, żeby niby usunąć barierę bezpośredniej podległości, ale y, przypatrzmy się na to.
Mhm.
Kancelaria Rady Miejskiej y, według prawa, ustawy o samorządzie i według statutu ma obsługiwać kontrol prezydenta.
Mhm.
Mówimy o komisji rewizyjnej. Więc prezydent dowiaduje się o tym, co ma być do niego skierowane w momencie, kiedy się mu sporządza protokół końcowy i do niej, daje się do niego do podpisu. A jak możemy wykluczyć sytuację, że w trakcie kontroli, która będzie trwała tydzień, miesiąc, dwa miesiące, te wszystkie informacje nie będą docierały wcześniej do prezydenta? Pan prezydent w momencie, kiedy pana Ryszarda Ścigałę zatrzymano w Krakowie, przejął jego obowiązki i te skutki powinny być usunięte w ciągu trzech miesięcy. Nie nastąpiły.
Mhm.
Nie nastąpiły w ciągu trzech miesięcy. Jest tam wiele aspektów dotyczących właśnie tego i myśmy takie wielopoziomowe zarzuty złożyli do pana wojewody, które zostały, tak powiem, powinien, pominięte albo w sposób niewłaściwy podeszli.
Mhm.
Po, po.
No ale jakiego, jakiego się tutaj pan spodziewa efektu, skutku tego, tego zgłoszenia? Że co, że wojewoda i...
Powtórne rozpatrzenie. Powiem tak, dzisiaj mam dostać od prawnika przygotowany dokument, który będzie przesłany najprawdopodobniej do, do pana wojewody powtórnie, ale do pana ministra administracji, a zastanawiamy się, nie powiedziałem, że tak będzie, czy nie wysłać do prokuratury odpowiedzi pana wojewody, bo tak mówię, na to można różnie patrzeć.
Mhm. Uważa pan, że wojewoda to rozpatrzy na waszą korzyść?
Tu nie patrzymy o złośliwości jakiejś, tylko jeśli jedna strona tak dociekliwa jest, zresztą ja uważam, że dociekliwość, niedociekliwość. Osoba pokroju pana prezydenta, zastępcy prezydenta Henryka Słomki-Narożańskiego powinna być świetlana i to wszystko, co robi, powinno być zgodne z prawem.
Mhm.
Jak pan odniesie się do tej reorganizacji urzędu? Coraz kolejni, kolejne osoby z, z otoczenia prezydenta Ścigały tracą swoje stanowiska. Wspomniał pan o kwestii małżonki prezydenta, pełniącego obowiązki prezydenta Henryka Słomki-Narożańskiego. Pan prezydent mówił o tym, że kiedy jego małżonka pracowała w urzędzie, on jeszcze, prawda, nie, nie pełnił, nie pełnił pełnionej przez siebie funkcji.
Ale, no ale co to ma jedno z drugim? Proszę panią, w układzie, gdy y, przejmuje te obowiązki, prawo dość wyraźnie mówi, albo on nie powinien przyjąć tych obowiązków, albo powinien liczyć się z tym, że powinny zostać usunięte skutki tego, to znaczy, że albo on nie przyjmuje, albo jego żona rezygnuje.
Mhm. Mhm. I jak pan myśli, co dalej się będzie działo? Bo tutaj jakieś kolejne osoby tracą, tracą, tracą urząd, tracą, tracą funkcję.
Nie wiem, nie wiem.
Co będzie dalej?
Raczej trzeba się pytać pana Słomki-Narożańskiego, bo ja tu nie mam merytorycznego uzasadnienia do tych zwolnień.
Mhm.
Raczej jest to działanie polityczne. Zresztą tak to wyglądało, patrząc na to, że jeszcze dzień przed uchwaleniem budżetu mieliśmy spotkanie o godzinie chyba dwudziestej pierwszej czy dwudziestej drugiej na ulicy Goldhammera, tam w sali narad, na którym był, mówimy o klubie Tarnowianie, klubie radnych, był tam Henryk Słomka-Narożański, oczywiście potwierdzał w całej rozciągłości wolę dalszej koalicji, żadnych zmian i tak dalej, wszystko mu się podobało, a na drugi dzień po uchwaleniu budżetu już medialnie padły informacje o tym, o tamtym. W ten czas już było powiedziane na drugi dzień po uchwaleniu budżetu, że decyzja zarządu P O będzie najprawdopodobniej w kierunku zwolnienia poszczególnych osób, które były od, jakby powiedzieć, mianowane przez prezydenta Ryszarda Ścigałę.
Mhm.
Więc czy widzimy tutaj jakieś działanie nasze w tym kierunku, czy widzimy działanie polityczne Henryka Słomki-Narożańskiego?
Już jesteście w opozycji, nie ma już koalicji. Czy potraficie się porozumieć się z radnymi Prawa i Sprawiedliwości, Klubu Prawa i Sprawiedliwości odnośnie tego, co robić, jak działać?
Raczej i powiem tak, to co powiem, to tak będzie wyglądało dziwnie, albo że, że powiem to wszystko, co, co inni mówią, a to nie jest tak. W każdej ważnej sprawie, która będzie, będziemy, dotyczącej Tarnowa, będziemy się nad tym pochylać, będziemy chcieli współpracować z każdym, kto będzie widział y, potrzebę rozwoju miasta Tarnowa, współpracy. To nie jest ważne, czy to akurat P O, które zerwało z nami koalicję, bo tutaj o dalszej koalicji nie ma mowy, ale mówimy o kwestii współpracy dla dobra miasta.
Mhm.
Czy to będzie P O, czy to będzie PiS, czy to będzie S L D, nie wykluczamy każdej um, współpracy, ale mówimy rozdzielczo, rozdzielczo, nad każdą jedną uchwałą, nad każdą jedną decyzją, ale to nie współpraca na bazie jakiegoś podpisywania czegokolwiek i tak dalej.
Mhm.
Na, na bazie nachylenia się nad tym i podjęcia decyzji takie, które będą najsensowniejsze, najlepsze dla miasta Tarnowa.
A nie na bazie osłabienia pozycji Platformy teraz w Tarnowie?
No ale przecież naszą rolą jest pracować dla Tarnowa, a nie dla partii politycznej. Partia polityczna niech dba o swój własny wizerunek, niech się martwi o to, co będzie za osiem miesięcy w wyborach, czy za dziewięć miesięcy w wyborach.
A wy jako Tarnowianie martwicie się o to, co będzie za osiem miesięcy?
Raczej za osiem miesięcy będą powtórne, czy za dziewięć miesięcy powtórne wybory i na pewno część z nas mm, będzie uczestniczyła w tych powtórnych wyborach. Ja na tę chwilę jeszcze nie wiem. Najprawdopodobniej wystartuję w powtórnych wyborach. Skąd też nie wiem, jeśli Tarnowianie będą tworzyć listę, najprawdopodobniej z Tarnowian.
Czy pojawia się jakieś nazwisko kandydata na prezydenta, na urząd prezydenta? Mówiło się gdzieś, spekuluje się w kuluarach, mówi się o Dorocie Skrzyniarz.
Ja na razie widzę pana prezydenta Ryszarda Ścigałę. Liczymy na to, że dwudziestego siódmego marca wyjdzie. Jeśli nie, no to nie mówimy o dalszych jakichś kandydatach. Kandydat może być taki albo inny. Nie ma wskazanych osób na ewentualnego kandydata. Podejrzewam, że jeśli będą wybory, jeśli będziemy mieli komitet wyborczy stworzony, na pewno kandydat będzie.
W prasie pojawił się list, jaki prezydent Ryszard Ścigała wysłał do pełniącego obowiązki Henryka Słomki-Narożańskiego. Pan zna treść tego listu?
Znam.
Jak się pan odniesie do tego, co napisał prezydent?
Powiem tak, ja bym troszkę inaczej napisał ten list, ale to raczej no, ostrzej bym napisał, w sensie mm, podkreślenia roli y, i osoby, która koordynuje to wszystko, co się w tej chwili złego dzieje w Tarnowie.
Znaczy w jakim sensie inaczej?
Mówimy o tej, o tej wojnie jakiej.
Mhm.
I wskazałbym na, na pana Słomkę Narożańskiego i, i jego kolegów. A równocześnie odnosząc się do wywodów pana Ryszarda Ścigały, powiem tak, że dostaliśmy w zasadzie część odpowiedzi tych, których mieli, chcieliśmy uzyskać, zadając pytania na Monteluppi panu prezydentowi.
Mhm.
Czy faktycznie pan Henryk Słomka-Narożański był wyłączony z decyzyjności, odciążony, o niczym nic nie wiedział, tak tłumaczył, między innymi, o ile się myślę, nie mylę, w R D N-ie, w innych mediach, że, że coś takiego jest.
Mhm. Mhm.
Tam jest wyraźnie napisane, że czegoś takiego nie było.
Mhm. Dziękuję serdecznie za rozmowę panu. Dziękuję państwu. Do zobaczenia.
Dziękuję Państwu, do widzenia.